Miłość. Karta. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Ósemka buław. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. Trójka monet. Dołożę kartę. Cesarzowa. Dołożę kartę. Królowa kielichów. Na spodzie talii jest karta dziesiątka mieczy. I to może być tło czytania. To jest porażka, odrodzenie i prawda. Sedno, ósemka buław. Rozmowa. Ruch naprzód, śmiałość, zaufanie, odwaga. To jest czas dużych kontaktów, wiele różnych informacji. To są spotkania, duża motywacja, przebudzenie. Staliśmy, a teraz ruszamy. Oczekujemy zmiany. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz kielichów. Powierzchowność. Granie na zwłokę. Lans. Człowiek się lansuje. Niewiele ma do zaoferowania, ale się lansuje. Popisuje się. Osoba, która nie ma wiele do pokazania, do zaoferowania, manipuluje. Lubi na pokaz, powiedziałam na pokaz, rycerską pomoc. Pomaga na pokaz. Może manipulować, ponieważ boi się swojej samotności. I ktoś ma uzupełnić tą samotność. Jest zablokowana emocjonalnie. To jest introwertyk. Ma zamknięte serce, ale potrzebuje osoby do zaspokojenia braków czy zaspokojenia seksualnego. Osobę, która dostarcza jej całe zapotrzebowanie, trzyma na uboczu, czyli to jest wykorzystanie. Wynik, odpowiedź, rada, trójka monet, cesarzowa i królowa kielichów. Osobę, która zna swoją wartość, jest trudno zmanipulować. Większości ludzi nie lubi takich osób, ponieważ są nie do kontrolowania. Nie dadzą się sterować, zmanipulować, złamać, ustawiać. I dla takich osób Taka osoba jest zagrożeniem, bo nie boją się mówić prawdy. Prawdę mówią głośno, a prawda boli, a zwłaszcza tych, którzy życie jest zbudowane na kłamstwie. Wciąż idziesz do przodu, nawet kiedy cię hejtują, rzucają kłody pod nogi. Nawet kiedy zostajesz sama czy sam, to twoje istnienie przypomina im, że stoją w miejscu. Jej mądrość nie jest z książek. Jej mądrość pochodzi z jej duszy. Wiesz, dlaczego gadają o tobie? Bo jak gadają o sobie, to nikt ich nie słucha. Są mało ciekawymi osobami. Sarkazm świadczy o inteligencji emocjonalnej. Dziękuję. To wszystko. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Po pierwsze miłość, po drugie miłość, po trzecie miłość.